Chodźcie zobaczyć, jak wykonać taki festiwalowy look. Na początku na twarz aplikuję nawilżającą bazę, a koloryt wyrównuję kremem C C, który jest bardzo komfortowy w noszeniu przez wiele godzin. Teraz zmieszam sobie znów tą bazę nawilżającą z sypkim rozświetlaczem i słuchajcie, taki miks jest genialny, aby rozświetlić Wasze ciało. Korektorem rozjaśniam strefę pod oczami oraz centralną część twarzy. Na wierzchu dłoni ogrzewam bronzer w sticku, a następnie robię konturowanie na mokro. Czas wszystko utrwalić, sięgam po puder, który wklepuję w miejsca, które tego potrzebują. Wracam do sypkiego rozświetlacza i podkreślam nim najwyższe punkty na twarzy. Brwi wypełniam kredką, a następnie stylizuję żelem. I teraz zaczyna się zabawa. Sięgam po czarny eyeliner, który ma już w sobie klej, a następnie dosyć twardym i punktowym pędzelkiem, który wcześniej zwilżyłam, nabieram pyłek i przyklejam w miejsca, gdzie jest kreska. Małą szczoteczką można sobie wszystko ładnie wyczyścić. Najlepszy sposób na trwałe piegi to przyklejenie ich na żel do brwi. A na sam koniec tuszuję rzęsy oraz podkreślam usta błyszczykiem. Ten film to znak, abyś zaczęła przygodę z brokatem i pyłkami. Naprawdę warto.